Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
After an oil change or maintenance, it is necessary to reset the service interval. This procedure is usually done by default in service centers, but it happens that it does not always happen. Therefore, let us understand how to do it on your CITROËN C four Picasso yourself. The procedure is not complicated and takes a minimum of time, so all we need to do is press the reset button and hold. one. Keep pressing the reset button until the countdown expires. one, two. The display will show zero. two. Release the reset button. one. The service interval has now been reset. That is how facile we reset the service interval on your Citroën. If you have any questions, please ask in the comments. Write whether you have succeeded in performing this procedure. Comments three. Igor, zero dwa dwanaście. dwa tysiące dwudziesty pierwszy o czternastej dwadzieścia sześć. Zaloguj się, aby odpowiedzieć, to jest jasne. Ale jak ustawić wartości interwałów serwisowych w Alexi zero dwa dwanaście. dwa tysiące dwudziesty pierwszy o piętnastej dwadzieścia siedem. Zaloguj się, aby odpowiedzieć. Można to zrobić za pomocą oficjalnego skanera diagnostycznego. Skontaktuj się z nami w sprawie serwisu. Pomożemy Ci. Zohir dwadzieścia sześć zero siedem dwa tysiące dwudziesty pierwszy o dwudziestej drugiej pięć. Zaloguj się, aby odpowiedzieć. Witamy, mam CITROËN C cztery Picasso, świeci się serwis, zrobiłem jak pokazano, nie włącza się. Dodaj komentarz, anuluj odpowiedź. Musisz być zalogowany, aby dodać komentarz. Zadaj pytanie. Kontakty osiem, cztery tysiące dwanaście, trzysta trzydzieści do trzysta dziesięć Jaltinskaja S T R, Jaltinskaja osiemdziesiąt sześć B Jaltinskaja S T R, Promyszlennaja osiem, Centrum Handlowe Acorus, ul. Autostrada Berlińska dziesięć I P Bakutina S. I N trzysta dziewięćdziesiąt dwa miliardy dwieście jeden milionów sześćset sześćdziesiąt cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt. Rozwój strony Mysaj kropka ru dwa tysiące siedemnaście, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wszystkie materiały na tej stronie podlegają prawom autorskim, w tym projekt. Zabrania się kopiowania, rozpowszechniania, w tym kopiowania do innych witryn i zasobów w internecie, lub jakiegokolwiek innego wykorzystywania informacji i obiektów bez uprzedniej zgody właściciela praw autorskich. Strona nie jest ofertą publiczną.